Pierwszy reptilianin znaleziony. Ja się wychylam i patrzę, a tam znak nie wchodzić, bo są krokodyle. Zobaczcie, małpa sobie popierdziela. Dzień dobry, moi kochani. W końcu widzimy się w makijażu. W ogóle Kacper obczaił, że tu żyją świnki. To są takie małe prosiaczki. On mówi, że są tu świnki, a jakie morskie, a tu prawdziwe prosiaczki. Już się ogarnęliśmy, idziemy coś zjeść gdzieś przy plaży, może zobaczymy. I zobaczcie, jaki... Już wam pokazywałam w poprzednim vlogu, jaki zarąbisty leniwiec. Jest taka idealna pogoda, bo nie ma takiego skwaru, że idę i się pocę i już mi się nie chce iść. I idziemy dzisiaj do parku oglądać małpeczki.
I leniwca.
I leniwce właśnie, leniwce. Wczoraj jak szliśmy, bo chcieliśmy pójść jeszcze do marketu wieczorem, ale się okazało, że jest 2 kilometry dalej, za długo by nam to zajęło w ogóle i ciemno i w ogóle. I był taki znak, gdzie było uwaga i był narysowany leniwiec, krokodyl, jakiś jaszczur i małpa. Więc tutaj też generalnie mam nadzieję, że oprócz w tym parku, do którego pójdziemy, spotkamy też gdzieś jakby takiego dzikiego, takiego po prostu ulicznego leniwca. Wow, obczajcie te wyspy tam. Jak to wygląda zajebiście.
Wow. Ale co?
O kurde! Wow. Jezus, to przepiękne widoki. Jak taka rajska wyspa, jak w hotelu Paradise. Tylko że 10 razy lepsza. O, Dodżek! Kacper, masz kolegę! Dobra, ja odkładam kamerę, przejdę się też troszeczkę tutaj. Muszę zdjąć te klapy i idziemy coś zjeść. Siedzimy sobie w jakiejś knajpce, którą polecił nam typ na ulicy. Zamówiliśmy sobie już jedzonko i mamy zarąbisty widoczek na ocean. A tutaj obok siedzi Dodżek, który coś tam wcina. Trochę czekaliśmy, ale było warto. Mamy już nasze jedzonko. Także wcinamy i lecimy na hotel. Skoro mnie oglądacie, to mnie znacie i wiecie, że jestem jedną z większych gap. Jakby ja zawsze podkreślam taką moją chaotyczność w ogóle <laughs> w byciu w tym internecie. Że jak nagrywam story, to wszystko jest chaotyczne, filmy są chaotyczne, są takie ultra nieprzemyślane. No i po prostu taki, może tak powiem, vibik. No i to nie jest jakby udawany vibik, bo w prawdziwym życiu też jestem chaotyczna i teraz wam powiem dlaczego. <laughs> Przyszliśmy do restauracji, zabierając ze sobą tylko telefony i kamerę <laughs> i nie mamy portfela. No i tutaj pojawia się problem, bo nie mamy jak zapłacić. W sensie nie można zbliżeniowo, a specjalnie brałam z domu kartę, tylko że ja wzięłam i plecaczek, i torebkę. I teraz jak wyszłam ze sobą, to wzięłam torebkę, żeby sobie schować jakąś tam, jakiś błyszczyk, różne takie pierdoły, ale nie wpadłam na to, Żeby wziąć kartę. No i nie mamy karty i kminimy, co zrobić. Kacper poszedł do łazienki i jest pomysł, żeby on poszedł sam do hotelu po tą kartę, no ale ten hotel jest jakieś 10 minut stąd, więc on by tu wrócił za jakieś pół godziny. I ja troszkę sama się boję tutaj zostać, a razem to nie wiem, nas chyba nie puszczą, bo się będą bać, że ich oszukamy. I myślimy jeszcze nad zostawieniem rzeczy w zastaw, czyli na przykład ja im, no telefonu im nie dam, ale przykładowo ja im dam telefon i potem wrócę, odbiorę telefon i im zapłacę. No ale boję się stawiać telefon obcym ludziom w Kostaryce, bo to jest kompletna dzicz właśnie. Tak jak w Meksyku byliśmy na takiej zorganizowanej wycieczce, wiecie, był bus do hotelu, jakby byliśmy w takim hotelu, gdzie było pełno ludzi, tak teraz mieszkamy, że tak powiem, w iglach, dookoła jest dzicz. Przeszła nam płatność kartą, w sensie telefonem. Ja się przebieram teraz w strój kąpielowy i lecimy dalej. Trochę mi gorąco, trochę się już zdążyłam spocić i zmęczyć.
Wilgotno jest tak, co?
Strasznie.
Stópki umyłaś?
No, ty też idź od razu pierwsze co myj stopy. To jest moja stylówka do Parku Narodowego. Otóż tak, wyglądam jak piratka. Nałożyłam strój kąpielowy i na co spodenki, bo tam jest podobno taka dowalona plaża, więc na tej plaży troszkę się pokąpiemy. No i jestem mega zadowolona z swojego <laughs> outfitu, nigdy tak nie wyglądałam, a w Polsce dziwnie bym wyglądała. Teraz wyglądam, jakbym pochodziła z Karaibów. Jak zwykle zmiana planu. Cały vlog mówi, idziemy do parku, idziemy do parku. Okazuje się, że już się nie opłaca, bo go zamykają. Pani mówi, że o 3, w internecie jest do 4, a jest 12. Ogólnie to tak, zrobimy dzisiaj taki dzień organizacyjny. Pójdziemy na początku ogarnąć auto. Rano sobie wstaniemy, pójdziemy do parku, więc dopiero w jutrzejszym vlogu zobaczycie małpki na żywo i leniwce. Ja tak się nie mogę ich doczekać. A później pojedziemy gdzieś na jakieś wodospady, bo podobno godzinę stąd jest takie miejsce, gdzie są takie mosty w lesie, wielkie wodospady, więc zarąbiście. <laughs> Więc dzisiejszy vlog będzie z takiego ogarniania, także wychodzimy stąd, lecimy, Kacpi?
Yep.
Yep. W ogóle teraz dopiero zaczyna się ten skwar taki i tak jak wcześniej mówiłam, że a fajna pogoda, nie za gorąco, to dlatego, że była jakaś 9. godzina, a teraz jest 12 i najbardziej świeci słońce, jest strasznie ciepło. No ale...
Tędy da się wyjść?
O właśnie, co tu jest? No ale po to tu sobie przyjechaliśmy. Co tu jest ciekawego? Korytarze. Da się? Uuu. No dobrze, więc idziemy z powrotem do miasta, tam gdzie jedliśmy. Wcześniej szliśmy plażą, a teraz idziemy jakimiś dzikimi uliczkami.
Tego się nie spotka w Polsce, no jest przepięknie po prostu, przepięknie.
Idziemy sobie, ja patrzę, że liście się ruszają. A to mrówy popierdzielają z liśćmi sobie. <laughs> Zobaczcie, małpa sobie popierdziela. Jakie zajebiste. Pierwszy reptilianin znaleziony. A ja się boję, że ona zacznie biec tak szybko mega w moją stronę czasem. Stwierdziliśmy, że jesteśmy odważni i poszliśmy tam, za tą skałę. Jest taka jakby Nie wiem, czy mogę to nazwać rzeczką, no jakiś taki po prostu strumyczek. No i za strumyczkiem było takie miejsce, no i myślimy, o super, nie będziemy siedzieć z tymi wszystkimi ludźmi, tylko przejdziemy sobie tam i będziemy na takiej private plaży. No i Kacper przyszedł na drugą stronę przez ten strumyk, ja się wychylam i patrzę, a tam znak nie wchodzić, bo są krokodyle. I ja mówię, kurde, dobra, to zawijamy.
Nie karmić.
Ja się za bardzo boję, ale spotkaliśmy też taką grupę jakiś, właśnie no brzmieli jak ze Stanów.
Chyba ze Stanów byli. I poszli górą, więc
I z plecakami i oni weszli z kolei tam, jakby w stronę tej góry, tutaj gdzie są te rośliny, gdzieś tam i my im mówimy, że był ten znak, oni mimo to, że spróbują, więc oni mają psychę, ja nie mam jeszcze psychy.
że spróbują. <laughs>
Może za parę lat, jak będziemy podróżować więcej, to zdobędę na tyle psychy, żeby wchodzić za znaki zakaz wchodzenia, bo są krokodyle. O! Doczek! Stwierdziliśmy, że idziemy sobie na leżaki, więc kupimy sobie leżaczki i sobie po prostu podchillujemy bombę. Dzisiaj tylko chill, jak to mówią. <laughs> Nie wiem, jak głośno słychać muzykę, mam nadzieję, że nie słychać, ale jest już dosyć późno. Na plaży poznaliśmy Davida i Jessie. Oni pochodzą z Brazylii, ale mieszkają w Atlancie w Stanach i posiedzieliśmy sobie z nimi, pogadaliśmy. To też są moje wakacje, więc ja staram się wam nagrywać jak najwięcej oczywiście i pokazać jak najwięcej, jednak nie mamy tu operatora. No i przyjechaliśmy na wakacje, więc jak z kimś siedzimy, to nie będziemy ich nagrywać też, żeby ich nie speszyć. Ja sobie zmyłam teraz podkład, siedzimy sobie z jakimiś chłopami z Kostaryki w ogóle. No i umówiliśmy się właśnie z Jessie i z Davidem na kolację, to jest ich w ogóle honeymoon, więc pytaliśmy, czy nie przeszkadzamy, ale mówią, że nie, że spoko. Chcemy troszeczkę wychillować, nie wszędzie chodzić z tą kamerą, chcę wam urozmaicać te vlogmasy jakoś, więc mam nadzieję, że git. Też najgorzej, bo mamy jedną przejściówkę, ponieważ tu są te amerykańskie gniazdka i jakby nasza kostka nie wchodzi do kontaktu i możemy ładować jedną rzecz naraz, a mamy trochę tych rzeczy do naładowania. Jest mini problem, ale to nic. Są wakajki, cieszymy się i odezwę się do was później. Zapraszam was do otwierania trzecich kalendarzy adwentowych. Ja wciąż udaję, że nie jest ten sam dzień, co w pierwszym vlogmasie. Zaczniemy od czekoladek, gdzie mamy trójkę. Uwaga, dosyć szybko poszło. Tutaj mamy trójeczkę. Możecie obstawiać, jaki to będzie kształt. Ja bym dzisiaj strzeliła w dzwonek, bo ja jak jadłam czekoladki, to czasami były dzwonki, tym razem mamy szyszkę. Oh shit, szyszko! Odkładam ją z powrotem, bo już zjadłam dwie pod rząd, więc będę udawać, zjem ją może jutro. Teraz natomiast otworzymy kawę. Kawa, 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 trójka. Gdzie jest trójka? Halo, trójka. O, na samej górze. Z jakimś blenderem, mikserem. Ha, ale dobra, tym razem udało nam się ładnie otworzyć okie. O, zgadnijcie jaki smak, bo ja już przeczytałam. Dokładnie tak. Karmelowa. Nie wiem, czy ktoś z was zgadł karmelową, ale ja jestem już zakochana po prostu w tych kawach. Będę musiała je spróbować. Mega jestem ciekawa. Przechodzimy do Bell, do kosmetyków, no i szukamy trójeczki. Czy ktoś... O! Ja już od razu zauważyłam trójeczkę, jest ona tutaj z jakimś reniferem albo z jakąś sarną, bo w sumie nie ma rogów, więc to jest pani sarna. No i mamy Takie duże pudełeczko. W środku wydaje się, jakby było coś małego. Czy to jest na pewno trójka? Tak, to jest trójeczka. Ładne mają w ogóle te pudełeczka, bardzo fajne. Tylko że pewnie jakaś... O, was ist das? Lip balm. Ej, zajebiste. Nie wiedziałam, że są takie balsamy, co wyglądają dosłownie jak kredka. No, ja zawsze otwieram, korzystam, chowam. Potem będę musiała to wszystko poodkładać. Udało nam się znaleźć trójeczkę. I ostatnia trójeczka na dzisiaj, zanim wrócimy do Kostaryki. Jest to trójeczka z naszego kalendarza pierdół. Z tego, on jest bardzo ładny. No i nasza trójeczka, gdzie jest? O, słuchajcie, mam pierwszy raz coś małego, bo ostatnio były same takie duże. Jest teraz taki klocek. Dobra, obstawiamy, co będzie w takim małym klocku. Ja stawiam... Nie wiem. Mordy, jeżeli ktoś z was to zgadł, to wielki szacun. Co to jest? Czy ktoś chce mi powiedzieć, co to jest za ośmiornico niedźwiedź? Piszcie mi w komentarzach w ogóle koniecznie, co to jest, bo ja nie chcę patrzeć, bo z tyłu kalendarza są te rzeczy wszystkie, a ja się boję, że spojrzę na inne, nie chcę sobie zdradzać za bardzo, ale jeżeli ktoś miał kiedyś takie coś, to powiedzcie mi, co to jest, bo jest to w ogóle ultra dziwne, nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Ale śmieszne, w środku jest jakaś gąbka, może to jest jakaś myjka do buzi taka. Nie mam zielonego pojęcia, dawajcie mi znać w komentarzu, co to może być. Tak jak codziennie powtarzam, kalendarz dla Harwola, on tutaj stoi, czeka na Harwola. Otworzymy przy Harwolu, żeby miał też z tego jakąś radochę, a nie ja będę sobie wyjmować smakołyki i chować do szafki. Nie przeszkadzam wam, wracamy na Kostarykę. Jest kolejny dzień i teraz wam dogram zakończenie, bo wczoraj właśnie posiedzieliśmy z tymi chłopakami, pojechaliśmy zobaczyć, jak wygląda kasyno, swoją drogą było tragiczne. Wróciliśmy do hotelu, bo chcieliśmy się przebrać i jak wróciliśmy z powrotem do nich, to ich już nie było. I pojechali gdzieś, się zgubili. I dzisiaj właśnie jedziemy z nimi zobaczyć te wodospady. Przyjechali po nas spóźnieni o godzinę, ale jedziemy oglądać wodospady. I to zobaczycie już w kolejnym odcinku, także widzimy się jutro. Dzięki za oglądanie i pa!